Cześć ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku z serii minigier z Minecrafta. Tym razem mam dla was gierkę o nazwie T N T Run. Um, no i na czym ona polega? Na początku chciałbym wam wyjaśnić, e, jak sama nazwa wskazuje, T N T, czyli T N T Run, czyli biegnij, czyli biegnij po T N T i jest to, nie jest to zbyt skomplikowane, aczkolwiek potrafi być em, naprawdę fajne em, i miło się przy tym spędza czas. Gra też jest em, dość fajna, no może troszkę irytująca, ale co tam. Em, także postanowiłem, że pokażę wam dwie rozgryweczki z właśnie tej minigry. I co? Chyba możemy zaczynać. Gra się rozpocznie za siedem, sześć, pięć sekund. Jak widzicie, to jest arena, na którym się, na której się skacze. Em, no i zaraz wam pokażę, na czym to polega. Także jak widzicie, ja sobie skaczę, a em, te klocki pode mną, one po prostu znikają, em, bo tam są, jest T N T i to jakoś tak działa. No po prostu znikają. Em, także moim zadaniem jest utrzymanie się jak najdłużej na tych platformach. One są takie cztery. Jeżeli spadnę z pierwszej, e, spadam na drugą. Jeżeli spadnę z drugiej, spadam na trzecią i potem na czwartą, a potem już wow, przegrałem. No po prostu. Em, także co, no moim zadaniem jest po prostu utrzymać się na tym jak najdłużej, em, co nie jest aż takie łatwe, bo graczy na takiej arence jest dwudziestu czterech. Em, no i oni sobie nawzajem sobie przeszkadzamy, także em, no bywa dość trudno, żeby wygrać taką arenkę, bo trzeba pokonać dwudziestu trzech innych graczy, a to wcale nie jest takie proste, jakby się wydawało, nie? Niby tylko skoczyłem, no co ty, Vuppo, to tylko skakanie, co może być w tym trudnego? No a jednak może coś być. Um, także co, no będę się starał tutaj jak najlepiej wypaść, e, bo wiecie, to jest pierwszy odcineczek, więc trzeba się pokazać, nie? Um, także co, no próbujemy, próbujemy sobie, poskaczemy. E, kurczę, tutaj widzę, będzie troszkę problemik, aczkolwiek jakoś sobie poradziłem. Um, nie wiem, jeszcze nie obczaiłem, bo nie grałem aż tak dużo w to. Um, czy, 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 czy opłaca się skakać, czy po prostu biegać i jeżeli biegać, to czy na sprincie, czy bez. Spróbujemy może bez sprintu, choć widzę, że na tym moim poziomie już nikt nie został. Eee, z tego... Aj kurde. Czyli jednak jeżeli przychodzi do skoków, to e, lepiej mieć sprinta włączonego. Dobra. E, zostało e, dwunastu, jedenastu graczy. Po prawej stronie ekranu mam taką fajną tabeleczkę. To jest też fajne. W ogóle to wprowadzili w Minecrafcie jeden sześć albo jeden pięć, nie pamiętam. Um, no i to jest bardzo fajna sprawa właśnie do takich serwerów, bo można sobie tabelki jakieś z wynikami porobić i inne pierdoły, także to jest bardzo spoczko. Um, <clears throat> no i dobra, ile tutaj graczy zostało? Jeszcze tylko pięciu graczy, także tylko nie wtopić i może się uda zająć jakieś wow, fajne miejsce.
Aż kurczę, ale jestem parkurowiec. Nie, <laughs> trzech graczy. Ja, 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 o god. Prawie się udało. No, gdybym tam nie wtopił, to myślę, że miałbym duże szanse. Dobrze, um, także jak widzicie, teraz jestem takim spektatorem, po prostu mogę sobie oglądać, jak inni sobie tutaj skaczą. Um, <clears throat> no i jak widzicie, zostało dwóch graczy. Jeden jest tu, jeden tam. No i chyba już niedługo, zaraz będzie, w sumie zaraz, nie tak niedługo, e, koniec, bo kończą mi się klocki, po których mogliby skakać, także... O, zobaczymy, który z nich wygra. <clears throat> No, chyba ty... O, ładnie tutaj zawrócił. Kurczę, cwaniaczki. Cwaniaczki. Um, dobrze, ty tu już masz troszkę problemy. O, poradziłeś sobie, proszę. Czyli jednak troszkę skilla, nawet nie troszkę, trzeba no, mieć dobrego skilla w tym skakaniu, żeby um, wygrać tutaj. O, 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 już pod tobie. Um, dobrze, także co? Um, chyba zaraz, nawet nie chyba, tylko na pewno zaraz zobaczymy się w kolejnej rozgryweczce. Okej, okej, do rozpoczęcia kolejnej rozgryweczki mamy <clears throat> trzy sekundki, także już niedługo, już niedługo. Okej, już jestem. E, sprint mi się wyłączył, dobra, już, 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 włączył się. <clears throat> To jest też fajne, że jak się roz, za ta rozgrywka zaczyna, to przez chwilę nie działa to usuwanie bloków, bo tak to wszyscy w jednym miejscu jakby zaczęliby, za, już usuwali te bloki, no to e, na start by wszyscy spadali i to by było niemiłe, także e, to jest spoczko. E, no i dobra, także lecimy. Jestem na najwyższym poziomie, e, więc tutaj jest najtrudniej, bo wszyscy od razu się tu pojawiają. A i mi się sprint wyłączył. <clears throat> No i już nie jestem na tym najwyższym. Wszyscy się pojawiają i dużo ludzi yy, niszczy bloczki, także um, istnieje duże prawdopodobieństwo, że spadniemy właśnie szybko z tego najwyższego poziomu, ale istnieje też, że um, inni gracze spadną także, także to działa w dwie strony. No i co? I teraz postaram się wygrać, bo, bo, bo co to za odcineczek bez wygranej, jeszcze pierwszy, nie? Um, także, także zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie. Um, sprint mi się tutaj wyłączył, tutaj kolega się zawiesił, ale tutaj mój skill parkurowy pięknie, pięknie mnie wyratował z opresji. No i śmigamy dalej, śmigamy dalej, zostało e, dwudziestu graczy, także jeszcze, jeszcze ich jest. E, no i co, trzeba po prostu próbować i tyle. E, ja gram ogólnie na serwerze Hypixela, jest to chyba najlepszy serwer Minecrafta, jaki o, przez długi czas istniał. Um, no niestety spadł na sam dół, ale co tam?
I tutaj da się wygrać. Tylko że no wiadomo, lepiej było później i troszkę na górze sobie niszczyć te bloczki. No ale co, próbujemy, tak? Nie ma co od razu rezygnować z gry, bo spadłem na sam dół, przecież jeszcze nie przegrałem, tak? Okej, dobrze, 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 piękny skok. No i tutaj się zaczyna parkurowanie. Już niezłe parkurowanie się zaczyna, okej. O, ziomeczek, widzieliście, na moich oczach spadł w przepaść, otchłań e, czy cokolwiek. E, Także zostało czterech graczy, także jestem już w najlepszej czwórce, ale chciałbym się dostać do top trzy. <laughs> Jak to brzmi, top trzy? E, nie no, powiedzmy, że można tak to nazwać. Ej, top dwa! Ja, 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 ja byłem drugi. Byłem drugi. Jakbym teraz nie spadł, to bym mógł wygrać nawet. Fuck you, Minecraft. Um, dobra, nie wiem, gdzie jestem. E, nie wiem, czemu mam takiego zooma. I co się w ogóle dzieje. Ale dobrze, także postanowiłem, że jednak nagram wam trzy rozgryweczki, bo dwie to, to może troszkę za mało, za krótki materiał byłby, a trzy będą spoczko, także widzimy się zaraz w kolejnej arenie, a ja muszę ogarnąć, co tu się dzieje. Zobaczcie, zoom na zoomie. Nice. Okidoki, jestem na kolejnej arenie, która wystartuje już za cztery sekundki, także całkiem, całkiem niebawem. A w sumie to teraz. I próbujemy, próbujemy dalej grać. Um, a w sumie to wygrywać. Tak, chciałbym wygrać, nie ukrywam, że chciałbym wygrać, aczkolwiek jak to wyjdzie, to się okaże w praniu. Tutaj spotkania z graczami, takie bliskie spotkania są naprawdę dość ryzykowne i niebezpieczne, także trzeba uważać, jeżeli biegniemy obok jakiegoś gracza, albo z naprzeciwka, to jest jeszcze chyba w sumie gorsze. A ty, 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 widzieliście to? Chciał mi odciąć drogę, ale kurczę, mu nie wyszło i w rezultacie sam spadł. Także nie zadzieraj ze mną, kolego, nie zadzieraj. <laughs> Nie no, śmieję się. W tej grze dużo zależy od szczęścia, myślę. Bo nawet jeżeli mamy dużego skilla, to jak nie mamy szczęścia, no to i tak pewnie przegramy, bo to jakiś gracz nam wyskoczy zza rogu i po prostu nas szybko wyeliminuje i będzie lipa, także <clears throat> tak to działa. Dobrze, mamy graczy dwudziestu jeden jeszcze, ja jestem na najwyższym poziomie, ale tam już widzicie, widzieliście, nie miałem gdzie przeskoczyć, także musiałem po prostu zawrócić, także e, trzeba po prostu patrzeć, wyprzedzać w przyszłość tą grę. Dobra, um, żyję. <laughs> Gram dalej.
Bo jeżeli gdzieś się zapędzimy, gdzie już nie będzie jak przeskoczyć dalej, no to po prostu odpadniemy. Także no trzeba po prostu wcześniej ogarnąć, gdzie warto iść, a gdzie no niezbyt. Dobrze, jak widzieliście też znowu gracz przede mną odpadł z rozgrywki. Bye bye ziomeczku, niestety ci się nie udało, mam nadzieję, że nie podzielę twojego losu. Mamy graczy sześciu, także już ich jest niewielu. A zobaczymy, czy mi się tutaj uda przetrwać i wygrać. A tutaj troszkę parkura. Jestem na ostatnim poziomie, także naj, najbezpieczniejszym. Choć czasami on bywa, um, no bywa lepszy niż te wyższe, bo na wyższym to wiecie. Wie, mam świadomość, że jestem na wyższym i a, wiem, że jeżeli spadnę, to jeszcze mogę uratować się, a tutaj e, wiem, że jeżeli spadnę, to moja gra się zakończy, więc e, jestem bardziej ostrożny. Um, choć to też czasami bywa zmylne, złudne. Okej, mamy tutaj jakieś fajne przejście. A, pięknie, troszkę bez sprinta, bez sprinta mi się tam udało przeskoczyć, ale, ale dobrze, dobrze, żyję. To jest najważniejsze. Ajajaj. Próbujemy. Mamy dwóch graczy, także została ostatnia dwójka i ja jestem wśród niej, także mam nadzieję, że nie wtopię teraz i będzie spoczko, dobrze. Mm, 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 mm. Czyżbym wygrał? Czyżbym wygrał? Czyżbym wygrał? Tak długo na to czekałem, tak długo na to czekałem. Nawet sobie nie wyobrażacie, ile ja razy to próbowałem nagrać, żeby wygrać w końcu. Um, no ale się udało. Um, może na koniec wstawię jakieś tam faile czy coś, um, bo naprawdę <laughs> było tego sporo i było dość śmiesznie, myślę, momentami, także jeżeli wstawię, to um, będziecie mogli sobie obejrzeć. No i dobra. Także pokazałem wam trzy rozgryweczki z T N T Runa. Myślę, że wam się materiał spodoba. W przyszłości może też jeszcze nagram coś, coś, coś fajnego może wymyślę na tym T N T Runie. No a jeżeli chcecie inne gry z serwera Hypixela, bo jestem na tym właśnie serwerze, to piszcie też w komentarzach, czy na Skype'ie, czy coś. Ja z chęcią nagram, bo te mini gry ostatnio są dość popularne, ale one są też fajne, więc miło mi się je nagrywa. No i oczywiście, jeżeli miałbym z kimś nagrać, to też piszcie, z kim mógłbym to zrobić. No i co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam materiał się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie w kom- komentarz. A ty co tu robisz? A ty co tu robisz? Cześć. Pożegnaj się, ziomeczku, pożegnaj się, jesteś na materiale. Nie chcesz? A to spadaj, to cześć, ja się z wami żegnam, ja się z wami zawsze żegnam. Także cześć, papa, na razie.
No, ja, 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 fuck. Tak blisko, jednak tak daleko, no. Nie, no znowu byłem drugi, no fuck you Minecraft.